Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj szybka porada, jak możemy robić jakieś rzeczy pod warunkiem w Bubble. Jak na przykład wyświetlać jakiś element ze względu na jakiś warunek. Zrobimy sobie taki warunek, że wyświetlimy sobie na przykład tekst dla zalogowanych użytkowników, tylko dla zalogowanych użytkowników. Ustawię najpierw, żeby nasza strona była typu column, ustawię ten nasz tekst na środku, pełna szerokość od 0 do nieskończoności, fit width to content i tak samo tutaj zrobimy z wysokością. I napiszemy tutaj w stylu H1, czyli dużym napisem dla zalogowanego użytkownika. Ustawiamy layout, normalnie nie wyświetlamy sobie tego elementu, ukrywamy go i nie zajmujemy przestrzeni, więc zaznaczam collapse when hidden i pokażemy go tylko wtedy, kiedy nasz użytkownik jest zalogowany. Więc wszystkie warunki definiujemy tutaj w tej zakładce conditional. Właśnie w tym miejscu definiujemy sobie warunek, więc jeżeli nasz użytkownik jest zalogowany, to wtedy wyświetlimy sobie tutaj nasz element. I tych warunków możemy tutaj poustawiać bardzo dużo, bardzo różnych. Możemy na przykład podpiąć się pod jakiś zewnętrzny API, możemy sprawdzić, gdzie nasz użytkownik jest. Mamy dostęp do obecnego użytkownika, mamy dostęp do różnych elementów tutaj, więc na przykład jeżeli nasz użytkownik jest adminem, to wtedy zrobimy coś. Jeżeli nazywa się Karol, to zrobimy coś i tak dalej, i tak dalej. Ja tutaj pokazuję tylko z tym, jak jest zalogowany, więc jak jest zalogowany, to wtedy wyświetlimy sobie ten tekst. I teraz zduplikuję sobie ten tekst, Ctrl D i ustawimy coś podobnego dla niezalogowanego, więc zmienimy sobie warunek current user is logged out, to wtedy wyświetlimy tekst niezalogowany. Zróbmy preview, zobaczmy, jak to wygląda. Więc na dzień dobry jestem niezalogowanym użytkownikiem, bo jeszcze nikogo w ogóle nie rejestrowałem, więc mamy napis niezalogowany i nie mamy żadnego innego napisu. Wyłączę tryb debug i pójdziemy sobie do bazy danych, dodamy jakiegoś użytkownika, aby się zalogować. Więc wracamy data, app data, włączymy sobie tutaj tutorial, and new entry i wpiszemy sobie karol@bocian.pl. OK. Tworzymy użytkownika i idziemy, uruchomimy sobie aplikację jako ten użytkownik. Uruchamiamy i zobaczmy, co się dzieje. Mamy napis dla zalogowanego. Tu obok niezalogowany cały czas, tutaj dla zalogowanego. Jak odświeżymy sobie tutaj stronę, już mam też dla zalogowanego, bo moja przeglądarka wychwyciła, że gdzieś na tej stronie, tylko w innej zakładce już się zalogowaliśmy. Więc tym sposobem możemy robić warunki. Warunki możemy robić też w przeróżnych innych miejscach, na przykład w workflow. Jak klikniemy sobie tutaj przycisk Start Edit Workflow, to też możemy sobie zrobić jakieś warunki, żeby na przykład, co nam zrobiło? Wysłało maila do kogoś, tutaj trzeba wypełnić oczywiście wszystko. Kiedy? Kiedy tutaj jak klikniemy w przycisk i nasz użytkownik jest zalogowany, current user is logged in, to wtedy wyślemy sobie maila do naszego użytkownika, więc zrobimy sobie current user email i wypełnimy wszystkie pozostałe elementy. Więc całe to workflow będzie się działało, wykona się tylko wtedy, kiedy nasz użytkownik jest zalogowany. No i tutaj możemy zrobić przeróżne inne rzeczy, zrobić jakieś nowe rzeczy, coś jeszcze i tak dalej, i tak dalej. Więc całe to nasze workflow się odpali tylko wtedy, kiedy nasz użytkownik jest zalogowany. Ale możemy zrobić jeszcze bardziej specyficzne rzeczy. Na przykład usuwam cały ten nasz workflow. Jeszcze raz klikamy sobie w ten przycisk Start Edit Workflow. Ten nasz przycisk działa, odpala workflow. Tutaj robimy send email, znowu send email. Robimy znowu jakiś create thing, coś tam make changes i tak dalej, i tak dalej. Ale, i to wszystko będziemy robili zawsze, ale na przykład create a new thing zrobimy tylko wtedy, kiedy nasz użytkownik jest zalogowany. Więc znowu, cały workflow się teraz odpaliło, ale warunek dodaliśmy tylko do jednego kroku. Więc klika ktoś ten przycisk button A, zawsze wysyła się mail, zawsze robią się zmiany na obecnym użytkowniku, oczywiście to nie ma sensu, ale tylko kiedy jesteśmy zalogowani, zrobi się te create a new thing. Nową rzecz zrobimy tylko wtedy, kiedy jesteśmy zalogowanym użytkownikiem. Więc właśnie w taki sposób możemy używać warunków w Bubble, jak robimy różne rzeczy, czyli tutaj zakładka conditional albo zakładka tam warunki, tutaj kiedy mamy only when, tutaj możemy ustawić warunki. Jest jeszcze opcja, że możemy edytować style i w stylach też są warunki. To będzie dotyczyło teraz różnych naszych kontrolek i takich ogólnych elementów. Na przykład jak ktoś najedzie na przycisk, to wtedy zmienia się jego kolor i teraz jak w jakimkolwiek miejscu użyjemy sobie tego stylu dla jakiegokolwiek przycisku, to zawsze ten warunek nam się będzie odpalał i nie musimy go ręcznie tutaj wypełniać w conditional tego konkretnego przycisku button A, tylko on jest, zobaczcie, przejęty ze stylu, co jest tutaj pięknie przez Bubble napisane. I to wszystko na dzisiaj z mojej strony. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do oglądania mojego kanału oraz do subskrybowania. Cześć!